I find a way to block it. I go la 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 la.
Witam w kolejnym odcinku. Najpierw to sobie bym sprawdził tak w ogóle Tepoliela? Nie. Jaką tezę, no. Czy stoi, czy nie ma. Inaczej, czy jest. Nie ma niestety. Jakiś fatum tu stoi. No, takie sobie ku. No trudno, nie ma to nie ma, tak? Co by tutaj porobić? No, to przykładam tylko jedno, mam długo? Nie, mam tutaj jakieś, dobra, na szczęście, chociaż to i tak mało. Bym musiał kiedyś porobić te questy eventowe, tak mi się wydaje, że bym zrobił quest eventowe na wakacje. Jak będzie ten event z tytanami, tak i w ogóle. O, wczoraj dwa odcinki wleciały, więc zapraszam do oglądania. Ich mix wszystkiego i Margonem śmieszne telefony. No, takie coś nowego na tym moim kanale. Dobra, no i co by tu sobie zrobić? Nie mam pojęcia, gdzie by tu pójść. Może awki poszukam, co? Czemu nie? Może będzie stała, może nie. Zobaczymy. Jeszcze pozdrawiam Gertę 11, czy jak to tam się czyta. Nie wiem. Jeszcze właściwie dzisiaj legend nie sprawdzałem. No to za chwilę schodzi, to bym musiał sobie stawić za jakąś cenę normalną. 15, 10, 20 M, serio, no trudno. To za 19 wystawiam. A to za 9 powinno zejść. No i sprawdzę tutaj sobie jakieś legendy, czy są. Kamyki już sprawdzałem. Jest tylko jeden z poduga, ale niestety hajsu nie mam na niego. Mam z 250 M coś tam chyba. Tak mi się wydaje. Legend tutaj też zbytnio nie ma. Tak właściwie jak były te maski, nie wiem czy to są jeszcze. Nie ma, no te maski z Wesołego Miasteczka, to teraz cały czas na aukcji będzie to wystawiane. Tak jak wcześniej były te maski wystawiane. I tak nikt tego raczej nie kupi, chociaż nie wiem, może ktoś dla beki kupi, jestem pewien.
No i co tam, nawet dobrze się przyjęło. Chociaż wyświetleń nie jest dużo, więc zapraszam, zobaczcie sobie, jak nie widzieliście. Tam na końcu filmu, teraz pewnie będzie, na końcu filmu, no. Pewnie będzie tam link do tego miksu wszystkiego i do tych śmiesznych telefonów. A ten mix wszystkiego to nawet... Ej, halo, panie, chodź, podedamy się. Ulepimy dziś bałwana, chodź. Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Dobra. Świruję już. No. Będzie przedłużał, czy pisze coś do mnie? Aha, zawołałbym cię Deklu. No sorry, ale... Pff, no nie wiedziałem, żebyś mnie zawołał. Skąd mam wiedzieć? Człowieku, było pisać, że jesteś widzem czy coś. Tak to bym pewnie nie bił. No sorry. Tam EQ nawet takie niezłe. Niezbyt... Nie takie złe, niedobre, takie średnie bym powiedział, chociaż legend brakuje. Jakichś dwóch legend brakuje w tym EQ, jakbyś miał człowieku, nie wiem, buty z gąsa, podstawa taka na tym levelu właściwie. I co tam człeniu jeszcze? Nie wiem, jakieś czapkę za tej, to już by nawet był taki mak do ubicia, no ale byś może coś tam ubijał w typie. Tak w ogóle. Ho, ho, wrócił. No dobra, nie dadam go drugi raz, nie ma sensu. Pewnie ma ten talizman, to dlatego tak szybko. No pod tym miksem wszystkiego jest bodajże 600 wyświetleń, 82 łapki, więc no całkiem sporo, nie? Nawet, chociaż mało osób widziało, nie wiem czemu tak mało wyświetleń na tym jest, nie znam się. Pewnie za słaba miniaturka, no. Hesiu, miałeś mi wysłać, jak to oglądać, miałeś mi wysłać te jakieś grafiki i nie wysłałeś mi. Zawiodłem się. Nie ma Atalii. No trudno. Szkoda trochę, że nie ma. Ale no co tam.
Jak ja... No, polecam sobie obejrzeć, no, te śmieszne telefony, bo nawet całkiem spoko wyszło. Tylko że zamiast tego Margonem bym musiał jakieś tło zrobić specjalne na te śmieszne telefony. Bo tam było w tle Margonem puszczane i jak tam coś robiłem sobie. Jeszcze jakieś napisy bym musiał ogarnąć. Czy coś tam. No, w każdym razie z czasem to się ogarnie. Widziałem, że sporo osób chce więcej, bo na końcu filmu dałem tam, że wiecie, że jak będzie dużo lajków, to wleci po prostu następny odcinek. Następny odcinek może jutro będzie. Dziś to chyba raczej nie, bo dziś ten nagrywam. Łaźni na 150 niestety nie było. Nie wiem, nie wiecie pewnie czemu. No znowu padłem. Nie no, jednego zabiłem typa, potem na drugim padłem, bo po prostu nie miałem eku pod tanców, tak? Ognia nie założyłem pod tanców. Biłem zimnym tanca i jemu milion uników wbiło i padłem. Tak było. Zabawka Ryśka szuka. Panie, ja tu szukam. Niby nic nie pisałem, ale nie mam tej postki w klanie. Niestety. Paci. A to nie jest zastępca. Dziwne. No ładuj się wreszcie. Co? Nie ma tłaty. Dziwne. Stanął jakby była. Albo mam laga. Luknij. Co mam luknąć? Natalię już szukam przecież, no. Na kilka respów zostało, ile tam? 3, 2. PvP chcesz? No. Czy ja wiem? Raczej ze mną nie wygrasz. Za dobrego mam tego pala. Chociaż błoga brakuje. No nie mówiłem, że mam mało błogosławieństw. Niestety brakuje mi tych błogosławieństw. Na klasiku mam aż za dużo. No nie ma Atali, no trudno. Można PvP. To wal. Dzięki za PH. No i będzie przedłużał.
Żeby nie awczył tylko, bo ile to można tak awczyć. Ale mi wywalił. Zdziwiłem się. On już po R? Miał chyba R-kę już, tak? Miał. Dobra, no dzięki za PH. W każdym razie. Tu mam trochę tego PH. 30k, nawet sporo, nie? Ale no pal z takimi trzema legendami, takim jak udaje radę nawet. <laughs> Wuj nie ma. No, trochę coś mi tam zabrałeś, no przyznam, zabawka Ryśka ciśnie. Dobra, jeszcze bym sobie lognął na tego 150 pala bez zbroi legendarnej. Normalnie można oślepnąć, jak nie mam tej zbroi, a takie ładne legendy są wokół. Że szlak by to trafił, co nie? Właśnie nie pamiętam, ile ten pierek daje sa, co mam. No 80 też coś tak przeczuwałem. To sobie obła jeszcze poszukam na szybkości. Aha. What are you doing? Kurde mać, no nie wierzę. Zapomniałem kupić zwoi. Niestety. Niestety zapomniałem kupić zwoi do kwiatków. Kwieciste przejście. Dobra, no już to 500k, niech ktoś sobie zarobi, a co mi tam nie będzie trzeba kupować, tak? Tych zwoi więcej. No nie wiem, chyba jeszcze listki bym sprawdził i to na tyle. No ale w każdym razie tak możecie zostawić tego suba. Bo już prawie, no kilka tam zostało. Ile? 3200? Nie, 320, co ja gadam, 3200, kurwa, pojebało. 320 zostało. 320, kurde, no pojebało już mnie całkiem. 320 zostało do tego, do 3K subów. No, mam nadzieję, że to jakoś szybko wbijecie. Bo tak miesięczny przyrost to mam z 200 subskrypcji coś w miesiąc. To jest trochę lipa, nie? Trochę lipa. Szczerze.
Ile to można zbierać, tyle subów, nie? Dobra, jeszcze Zonsa bym sprawił i to by było na tyle. Bo nie ma już co robić zbytnio, nawet nie mam o czym gadać, chociaż miałem coś ważnego powiedzieć i zapomniałem. No tak to się niestety czasem zapomina. A, no pod poprzednim odcinkiem właśnie z takiego luźnego grania sobie, no 124 łapki, no sporo, nawet sporo, szacun. Dobra, no nie ma Zonsa, to by było na tyle. Możecie sobie wbić tutaj albo tutaj, w zależności co wolicie, czy się pośmiać, czy zrelaksować przy miksie wszystkiego. I zasubskrybujcie mój kanał. Wtedy będzie gitara miód malina. Dobra, cześć.